Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax, a to jest Amnesia. Mroczny sekret. Mroczny obłęd. Mroczne coś tam. W każdym razie płytka z CD Action nie zadziałała niestety. Coś jest z nią nie tak, więc pozwoliłem sobie ściągnąć grę z neta i zainstalować sobie spolszczenie. W każdym razie kupiłem grę, skąd ją teraz pobrałem, to mniejsza z tym, ale zagrałem sobie w Custom Story Ken's Nightmare. Ok. To było dla jakiegoś youtubera zrobione, w każdym razie polecił mi to opiekacz i ten film dedykowany jest dla niego. Niestety nie gram w nocy, ponieważ mam tak zmiany ułożone w robocie, że w nocy sobie nie pogram raczej. Z tego co wiem, jest to króciutki custom story, gdzie jest dużo, dużo jump scenek. Z tego co wiem, też grał w nią PewDiePie, tak więc no podejrzewam, że będzie na czym oko zawiesić. No i co? No i ekran ładowania się ładuje bardzo długo. Okej, jesteśmy. Słuchawki mam na fulla czy na pewno, żeby zwiększyć doznania. Okej. Mamy ślicznego kwiatka. Pamiętam, oglądałem. Mogę zgasić świeczkę nim? Nie, nie mogę. Oglądałem u opiekacza jeden z jego pierwszych, no jeden z jego takich pierwszych filmów na starym kanale. Miał tego kwiatka i go nazywał Julian. Widzisz, opiekacz? Pamiętam wszystko pięknie, ładnie. Okej. Wyłączył mi się HUD z nagrywania. Ciekaw jestem, czy to w ogóle się nagrywa. A, jest. Dobra. Co my tu mamy? Krzesiwo. Krzesiwo, krzesiwo, okej. Szczerze mówiąc, to pierwszy raz gram w Amnesię. Wcześniej grałem na starym kompie. To miałem problemy graficzne z grafiką. <laughs> Problemy graficzne ogólnie. Miałem jakieś dziwne kolory obrazu i tak dalej. Ale tutaj wszystko jest git. Z tego co widzę. Okej, mamy jakąś notatkę. You just woke up, didn't you? Tak jest, jest 8 rano. Okej. Czyli mamy lampę? Nie mamy lampy. Oh my god. Tu powinna być lampa w takim razie. Ue. Fuj. Się wypiął. Okej. Wow. Tamto szafka mi wygląda bardzo podejrzanie. Jeżeli tu ma być dużo jumpscaresów, to you first. Się wystraszyłem lekko, ale okej. Fuck off.
Dobra, <laughs> udam, że tego nie widziałem, ty głupi chuju. Ej! Zacięło się. Lampa, okej. Mikstura zdrowia psychicznego. Dobra, odpalmy lampę. Uff. Okej, mam jakieś dziwne zwierzki, ale spoko. Jakoś to potem ogarniemy w następnych filmach. Oczywiście, opiekacz, ja czekam. Czekam na kolejne twoje... O, klucz. Czekam na twoje kolejne propozycje co do custom story. Oczywiście, jakby było najlepiej, najlepiej to by były po polsku, jakby były. Chociaż wiem, że takie ciężko znaleźć, ale ogólnie też chodzi... What the fuck? Ogólnie też chodzi o... Aha, klucz. Chodzi o to, żeby były fajne nagrywanie, miały jakieś jump scenki, miały jakąś fajną historię. Cholera, te zwierzki mnie drażnią. Okej, tam jakaś czaszka? Uuu. Schody w górę to już mi się nie podoba, bo już są za długie. Okej, ta czaszka jest tam. No i najfajniej jakby właśnie były po polsku, nie? Jakieś dużo jumpscanek, żeby się fajnie... <laughs> Oh my god, ale... Ty zboczeńcu, jaki mały! Dobra, nie się tam wcale nie patrzałem. Uff, dobra. Wiem, że to was pewnie ucieszyło, moja reakcja. Oliwa. A, mam tam skoczyć. Geronimo! Fuck. Okej. Ale jest git. Nie mam... Zdrowie psychiczne to nam raczej nic nie pomoże, nie? Okej, idźmy tutaj, zobaczymy, co tu będzie. Ściana. A! Oliwa, no i fajnie. Nie ma żadnej muzyczki, widać, że biedna taka te custom story w to akurat. Okej, czy mam... Znajdziemy jakąś miksturkę. Jakiś... O, god damn it! Uhu, spieprzamy. Nie tnij się, proszę cię. <laughs> Jakie kręgle, jeszcze raz, czekajcie. Kurwa, nie udało się trzeciego ruszyć. Kurwa. Wow, fuck. Kobieto. Znowu mały penis, nie wierzę. Co to ma być? Wiecie co, ja zmienię ustawienia. Okej, powinno być lepiej. Zobaczmy.
Zamienimy ci głowę. Okej, to nie było straszne. Podniosłeś key to the third door. Okej. No to co? No to third door trzeba otworzyć. Ale wpierw zobaczmy te. Ty, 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 ty. Coś tu będzie nie tak, coś to czuję. I think you should have look behind you. Oh, god damn it. Trzeba go wywinąć. Aha, muszę unikać napatrzenia na przeciwników, tak? A, to trzeba będzie tak zrobić. Aha, tu trzeba użyć key do the third door. Mikstura zdrowia. Przydałaby się, ale to... Dobra, dajmy tą miksturę, wypijmy. O, i tą. O, jak super. Nie, no teraz to już jest bomba. Ło, fuck! Nie wchodzisz tu. Nie ma takiej opcji. Nie rozumiesz, co ja do ciebie mówię? Nie wchodzisz tu. Szkoda, że nie mam klucza. Co? O, mamy krzesiwo, to What the fuck? Nie lubię strasznie takich dźwięków, jak potwory tak zawodzą. Zwodzą, zawodzą. Uuu. On nas goni? O, fuck. O, fuck. O, fuck. O, fuck. No nie, pięknie, chodzę w kółko. Dobra. Mam nadzieję, że nas nie dorwie w tym labiryncie. <gasps> Nie strasz mnie, człowieku. A, to nie był człowiek, aha. No okej, dobra. Gęsią skórkę mam na nogach, szkoda, że tego nie widzicie, a nawet dobrze, że tego nie widzicie. Okay, no, o. You reading this note, that means you survived so far. You're almost there. Keep on progressing. Okej, ale w którą stronę mam progressingować? God damn it. Czy tam coś było? Jakieś drzwi czy coś? Powiedzcie, że tak. Nie. Ach, mówiłem... O! Ile mamy? 9 minut. Szczerze mówiąc, myślałem, że to potrwa dużo krócej. Z tego co słyszałem, jest króciutka na 8 minut. Tak pisało przynajmniej w tym na forum, ale to może mój brak progresu. O, fuck.
Aha, secret bonus gdzieś tu jest ukryty. <laughs> Pierdolę takie secret bonusy. Pierdolone. Uff. Ale gęsia skórka. Masakra. Nie, fajne, podoba mi się. Takie nagrywanie może być. Okej. Secret bonus. Uuu. Okej, Julian. Julian od opiekacza. O! Weird looking key. To jest klucz, który weird looking. Okej. <laughs> O, best jump scare ever. Skurwysyn. Zaraz przesuniemy to łóżko. Chuj, nie da się. Ja pierdolę! What the fuck? Wow. Wszystko mam już przestawione na biurku ogólnie. O, ukrzyżowanie Jezusa, co za niechrześcijaństwo. Co za chrześcijańskie, zarazem niechrześcijańskie. Krzesiwo. Aha, mam weird looking key. Okej, ale napijmy się. Dodajmy oliwy. Miksturka zdrowia. Oliwa. Dobra. Aha, i klucz. O, okej. Dzień dobry. O, fuck. Już mi się to nie podoba. Zamknijmy drzwi. Powolutku. Powolutku. Okej, idźmy do grobowca. Do tego grobu śmiesznego zobaczyć, co tam jest. Okej, tu na parapetach nic nie ma. O, wy w życiu. Ugly looking key teraz. Tak jak wy jesteście ugly. Uda się? Boże, czemu to się przywiesza? Cholera, nie udało się. A, chuj wam w oko. Uuu. Aha. Ugly looking key. No. Uuu. Dziękuję. O, drabina. Okej. Aha, tu trzeba się wspinać, tak? Coś mnie tu wystraszy. O ile zakład.
Aha, nasz gościu dostaje rozpierdolu głowy przez to, że jest za długo w ciemnościach. O i proszę bardzo, wyleczony o rozpierdol głowy. You go forward here and on your journey, but if you choose to stay, there is disco floor awaiting you. Oh! Disco floor? A, on gra, rozumiem, a oni się bawią. Okej. Powiedzmy, że... Oj, drażni mnie te... Nic tu nie ma. Gdzie to jest? Gdzie jest ten disco floor? God damn it, nie ma chyba. Okej. Nawet niezłe było, no nie powiem. Uff, trochę mnie serce zabolało, ale dzięki wam wielkie. Opiekacz, czekam na twoje kolejne wyzwania. Na razie.